I can't breathe, cause you pushed me back. I should've stayed, stayed away from you. It feels like I.
Dzień dobry YouTube, witam Was poranną godziną, ósma rano. Tak, wybieramy się dziś do pracy. Dzisiaj Black Friday, także szał zakupowy. Adzi wybiera się na shopping choinkowy, tak? Nie tylko. Jedzie w poszukiwaniu kurtki. Chyba. Także taka sytuacja. Piąteczek, weekendu począteczek.
Swędzi mnie nos, co to oznacza?
Że będziesz zła. To znaczy nie, chyba z jednej strony na kasę, a z drugiej nie wiem na co, na złość.
Swędzi mnie z lewej.
No to nie wiem, musisz sobie sprawdzić, co to znaczy. Dajcie znać w komentarzach, co to znaczy, jeżeli swędzi was nos z lewej strony. Czy to na kasę, czy na coś innego.
Na kto? Na kaca?
Na kasę!
A, to to by fajnie swędział.
Może będzie jakaś premia w pracy. Bonus. Na świąteczny jeszcze za wcześnie, ale może na ten dziękczynny, bo teraz w Stanach e, święto dziękczynienia było. Nie?
Tak, wczoraj. Jesteśmy w T K Maxie w lunchu. Zobaczcie, operator po długich namowach w końcu się skusił na skarpetki mojej ulubionej firmy.
Tak, Black Friday to okazja.
Tak, zero wyprzedaży tutaj, ale Black Friday to okazja. Dopiero się z wami witam po pracy, ponieważ tak, szybko zrobiliśmy zakupy, zawieźliśmy do domu, zobaczyliśmy, jak tam kot, wszystko w porządku i słuchajcie, stwierdziłam, że skoro jest Black Friday, to może akurat uda nam się coś fajnego kupić. Na razie odwiedziliśmy T K Maxx i powiem wam, że szału nie ma, chociaż coś kupiłam. Kto śledzi Snapa, to już jedną rzecz na pewno e, widział i idziemy teraz do Harvey Norman po bombki na choinkę. Zobaczymy, czy są jakieś wyprzedaże. Kolejny przykład na to, że jednak nasza maselniczka dziewczyny była źle zastosowana. <laughs> Wiem, że to nie tylko ja popełniłam błąd, ale wy również, bo pisałyście mi pod filmem, że źle używałyście maselniczki. Każdy się może mylić. Słuchajcie, nie jesteśmy perfekcyjnymi paniami domu, prawda? Operator ma nadzieję, że to ostatnie już bombki na choinkę. Ja powiem szczerze, że wątpię, chociaż może, ale są przepiękne i są szklane.
Mam nadzieję.
Lili, będziesz miała radochę. <laughs> Jesteśmy już w domu, tyle co weszliśmy, jeszcze dopiero zatrzymaliśmy się i zjedliśmy obiad, kolację, także nie muszę nic gotować. Jeżeli chodzi o wyprzedaże na Black Friday, to powiem wam, że jakiegoś takiego wielkiego szaleństwa nie było. Oczywiście w lunchu ludzi bardzo dużo, ale ja się tego spodziewałam, że jak będzie Black Friday, to naprawdę ludzi będzie od groma. W większości w sklepach to minus dwadzieścia procent. Tak jak wam powiedziałam na Snapie, szukałam kurtki w Zarze, bo jak była moja siostra, byłyśmy w centrum, upatrzyłam sobie dwie. Na dzień dzisiejszy w Zarze w lunchu jej nie było, w ogóle był taki chaos. Taki bałagan w tej Zarze. Kilka rzeczy oglądałam, oglądałam fajne spodnie, ale słuchajcie, tak były pomieszane z innymi, nie mogłam znaleźć rozmiaru, więc sobie darowałam, coś tak nie, nie będę stała pół godziny, nie będę szukać jednej pary spodni. Także kurtki żadnej nie kupiłam. Upatrzyłam sobie jeszcze jedną kurtkę i teraz nie wiem, którą wybrać. Okaże się, że jak ja się udam do sklepu, już będę miała sprecyzowane plany, czy kurtka e, tą, którą patrzyłam dzisiaj, czy kurtka Zary, to nie będzie na mnie rozmiaru, to ja już znam.
Jak nie będzie kurtki, to znaczy, że w tym roku mam kurtki nie kupować, trudno. Eee, nie będę się wcale tym przejmować. Nie jest tak, że nie mam w czym chodzić, tylko chciałam właśnie jakąś taką dłuższą kurtkę, mam tylko jedną i to taką cienką. Także nie kupiłam kurtki, ale kupiłam kilka innych fajnych rzeczy, ale to może pokażę Wam później na spokojnie. Idę się rozbiorę, włączymy centralne, spuszczę sobie rolety, ogarnę sobie mieszkanie, bo wiecie, jak to rano się wychodzi do pracy. E, tam suszarka, tutaj prostownica, nie prostownica, tylko ta szczotka prostująca. Wiecie dokładnie, o której mówię, bo już wielokrotnie ją pokazywałam. I jeszcze muszę iść dać Lili jeść, ale nie wiem, czy cokolwiek zje, bo się na nas obraziła. Przychodzimy, jak zawsze przychodzimy po pracy czy po zakupach do domu, no to ona przychodzi, łasi się, od razu widać, że kot się stęsknił, a dzisiaj olała mnie, siadła sobie na przedpokoju, olała mnie, olała operatora. Byłam przekonana, że jak zastukam w, w puszeczkę, którą dzisiaj jej kupiliśmy na kolację w zoologicznym, to ona przyjdzie i będzie zadowolona, nawet na puszkę nie reagowała. Zanim puszczę pranie i zacznie tutaj się wbijać w tło dźwięk pralki, to pokażę Wam... <gasps> Lilunia, tu są bombki szklane! Nie, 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 pokażę Wam, co, yy, co kupiłam. Matko święta, będą jaja z tą choinką. W każdym razie, Lili, tutaj jest torba GameStop, gry operatora, masz tam małą torbę, idź, weź sobie tamtą, to, tamta jest twoja. Zobaczcie, co robi. Pół kota w torbie. Dobra, więc tak, tutaj w tej torbie z Harvey Norman mam bombki szklane, przepiękne. Kupiłam pięć sztuk. Może nie będę Wam pokazywać, a Wy mi dajcie znać w komentarzach, czy chcecie haul z ozdobami na choinkę. No i w sumie nie tylko, bo też kupiłam kilka stroików, yy, tylko w innym sklepie. Czy po prostu chcecie zobaczyć choinkę dopiero, jak będziemy ją ubierać, czyli yy, we Vlogmas. Także dajcie znać, a ja się dostosuję do Waszej decyzji. Dla mnie jest to obojętne. Tutaj Wy decydujecie akurat dzisiaj. Dobra, co dalej kupiłam? Aha, tutaj też mam prezent, więc nie mogę Wam wszystkiego pokazać. Wyjmę sobie tylko to, co jest moje, więc moje tutaj są, oj, moje tutaj ze sklepu Disney Store są pantofle. Słuchajcie, ja te pantofle już widziałam jakiś czas temu, ale za każdym razem jak byłam w Disney Store nie było mojego rozmiaru, a dzisiaj udało mi się kupić ostatnia para, po prostu te pantofle czekały na mnie. Kosztowały osiemnaście, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć dokładnie, minus dwadzieścia procent. Dzięki! To moje pantofle, nie twoje. Co ciągniesz za gumkę? Są mega słodkie, są na pewno ciepłe, będą idealne na zimę, albo po prostu te skórkowe, takie typowo ryneczkowe, które ja bardzo lubię, będę miała w ciągu dnia, a te będę miała po kąpieli. No nie wiem, zobaczymy, ale chyba nie wytrzymam. Także ja sobie kupiłam te pantofle i jedna rzecz z Disney Store to jest prezent, więc nie mogę Wam pokazać, bo się wyda. Dalej wstąpiłam do The Body Shop, również były wyprzedaże, znaczy wyprzedaże, no bardziej bym powiedziała, że promocje. I pamiętam, jak Laura pokazywała te kostki fizujące do wanny, do kąpieli. Ja pamiętam, że ona pokazywała w takim dużym plastikowym słoiczku. Niestety nie było takiego zestawu, były tylko luzem, więc wybrałam sobie tutaj kilka. To jest żurawina, śliwka i tutaj jest jakaś świąteczna chyba, nie pamiętam jak ta się nazywa. Wiem, że było chyba cztery różne rodzaje, jeszcze była waniliowa, tylko nie pamiętam jak ta zielona się nazywa. W każdym razie kupiłam sobie je na próbę Na pewno przetestuję na dniach, jak się sprawdzą, to kupię sobie więcej, bo ja takie kostki fizujące do wanny bardzo lubię. Także to kupiłam na próbę w The Body Shop. I ostatnie już zakupy to T K Maxx. Słuchajcie, kupiłam takie mini siteczko Joseph Joseph, marka, którą bardzo lubię i polecam. Mam mnóstwo rzeczy. Może kiedyś Wam nagram filmik z rzeczami Joseph Joseph i opowiem, co warto kupić, bo ja naprawdę jestem zadowolona. Ja takie małe siteczko widziałam, druszlaczek u Kariczu. Bardzo mi się u niej spodobało. Słuchajcie, tak jak na przykład ja jem czasami makaron, Dominik nie... Tu jest kot. Koleżanko, spadaj stamtąd. Ja tu jeszcze raz wracam, bo się rozproszyłam kotem. W każdym razie ja takie siteczko widziałam u Kariczu, bardzo mi się spodobało i za każdym razem jak byłam w T K Maxxie, to szukałam. A słuchajcie, minęło dobre kilka miesięcy i dopiero znalazłam, ale fajnie, że udało mi się kupić. Kosztowało sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, tak jak na przykład ja jem makaron, a Dominik nie je makaronu, to po co wyjmować takie duże, jak mogę użyć sobie takie małe. Mam takie chyba czerwone albo też zielone, już nie pamiętam, większe i mam takie mniejsze, także bardzo się z tego zakupu cieszę. Skarpetki, które Wam pokazywałam, skarpetki, które są świetne i jak spotkacie skarpetki damskie albo skarpetki męskie, tak jak te, które ja tutaj mam, to Wam polecam, bo naprawdę świetnie te skarpetki się noszą. I ostatni już zakup z T K Maxa to jest herbata w puszce ze słoniem, edycja świąteczna i to jest ta sama puszka, którą ja chciałam kupić, jak była u mnie moja siostra, ale było tyle ludzi, że nie chciało mi się po prostu stać w kolejce, a dzisiaj bez problemu e, tą herbatę udało mi się ponownie znaleźć w T K Maxie. Kosztowała tak samo jak i tamte, czyli dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Powiem Wam, że piłam już herbaty z tych wcześniejszych puszek, które Wam pokazywałam w jakimś osobnym filmie i powiem Wam, że naprawdę bardzo smaczne. Także kolejna puszka, ta puszka akurat będzie stała gdzieś w kuchni, bo jest e, bardzo, bardzo świąteczna. Zobacz jaki słoń, zobacz jaki słoń, kto tu mi rozrabia, już torbę niszczy z Disney Store, kto tu rozrabia? O, proszę. Ja się zastanawiam, co Lili kupić na gwiazdkę, torby papierowe zbierać. Mm. Urwis, a taka była obrażona na początku, takiego focha szczeliła jak przyjechaliśmy, a już przeszło. O. Teraz będzie rozrywać za wszelką cenę torby, będzie się wbijać tutaj w rogi. Ja muszę pochować palce, bo e, mimo że ostatnio obcinaliśmy jej, tydzień temu obcinaliśmy jej pazury, to powiem Wam, że już ma tak strasznie ostre. Wczoraj tak mnie przecięła, że krew mi się lała bardzo, bardzo mocno. Także jutro będziemy skracać pazury, bo dzisiaj już za późno. A to przypuszczam, że jest wszystko wina nowego drapaka. Ja rozmawiam właśnie z moimi rodzicami. Słuchajcie, moja mami narobiła takiej ochoty na ciasto. Przyniosła przed chwilą ciasto od Ząbka. Ciasto, które już Wam pokazywałam i na, i na Snapie, i na Insta. Ciasto bez konserwantów, domowej roboty. No i właśnie mówi, że dzisiaj wracała z zakupów, wstąpiła sobie do Ząbka i kupiła sobie dwa paseczki z wiśnią i caryca, tak? Tak, te dwa. E, I pokazuje mi, słuchajcie, ja już mój ślinotok pracuje, już czuję, że po prostu Sama ślina w buzi. Ja mówię, idź już z tym ciastem i sobie ukrój, już mi nie pokazuj, ale właśnie mama mi mówi, że jak będzie wysyłać do nas paczkę, to mi kupi i mi wyśle, także będę miała ciasto na święto. Najlepsze ciasto, jakie jadłam. Najlepsze ciasto w Dębicy, moim zdaniem e, lepszego nie ma. A ja jestem ciekawa, jak u was w domu, czy ciasto będziecie piec na święta, czy ciasto będziecie kupować, bo ja w sumie jeszcze nie wiem. Oprócz tego, co mama nam tutaj wysłała, to nie wiem, czy będę coś piekła, czy nie. Także dajcie wy mi koniecznie znać, jakie wy macie plany na tegoroczne święta, wypieki czy kupne. Ja właśnie przed chwilą skończyłam rozmawiać z rodzicami, czekam jeszcze, aż się pranie wypierze. Oczywiście nasz mały łobuz rozrabia. Przed chwilą przychodzę z sypialni do łazienki, tak patrzę, bielizna nasza leży na ziemi, a mamy suszarki dwie. Jedna suszarka to jest Vileda, którą na pewno widzieliście wcześniej, a druga to jest wieżyczka rozkładana. I przechodzę, patrzę i się tak zastanawiam, tak, dlaczego te skarpetki leżą na panelach, skoro ja je powiesiłam. Podchodzę, patrzę, a Lili sobie siedzi na suszarce i skarpetkami się bawi. Także dodaje mi tylko <laughs> obowiązków codziennych, tak? A teraz się już rozłożyła totalnie, ja skarpetki powiesiłam, czyli zrobiłam dwa razy tą samą robotę, ona się pobawiła i ma wszystko w nosie, tak? Następnym razem ty będziesz wszystko wieszać. W każdym razie na dzisiaj się z wami już żegnam i widzimy się w kolejnym filmie. Pa!
Do you get it now? I just wanna run, I just wanna hide, I just wanna be on my own sometimes. I'm saying goodbye.